Grzegorz Braun, kandydat numer 1 na prezydenta Polski.
Witam Państwa serdecznie. Jak wszyscy obecni na tej sali dzisiaj zebrani, popieram kandydaturę na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Grzegorza Michała Brauna. A to oznacza, że wkroczyliśmy razem z naszym kandydatem na drogę ku Polsce wolnej, silnej i katolickiej. Grzegorz Braun to nasz współczesny i skuteczny Rejtan, który podczas sławetnej awarii systemu przy okazji ostatnich wyborów samorządowych, pomimo wyprowadzenia z budynku PKW, swoim protestem doprowadził do rozwiązania Państwowej Komisji Wyborczej. Wspomnę również o nadludzkich dokonaniach naszego kandydata, kiedy to ze skrępowanymi rękoma potrafił pobić pół tuzina uzbrojonych policjantów. Jest na to dowód w postaci wyroku niezawisłego sądu. Wyobraźcie sobie Państwo, co ten człowiek może dokonać z wolnymi, nieskrępowanymi rękoma, będąc prezydentem Polski. Promowane przez pana Grzegorza wartości: wolność, godność, tradycja, wiara, rodzina, własność przekonują nas w przekonaniu, że pan Grzegorz Braun to nasza polska i katolicka nadzieja. Pod każdym względem kandydat numer 1. Oby Pan Bóg pobłogosławił Polskę wyborem dobrego kandydata, dobrego prezydenta Grzegorza Brauna. Dziękuję.